OpenAI znowu namieszało na rynku sztucznej inteligencji. Wypuściło właśnie narzędzie do budowy agentów A I, Agent Builder. Czy to oznacza koniec dla platform takich jak n eight n, Make i, i podobnych? Spokojnie. Dziś pokażę Ci, co to znaczy dla Ciebie, dla Twojej firmy i sposobu, w jaki wykorzystujesz narzędzia do automatyzacji i budowania agentów A I. Agent Builder to narzędzie od OpenAI, który pozwala budować agentów A I. Nie trzeba potrafić kodować, jeżeli chcemy zrobić workflow, ale jeżeli chcemy je używać produkcyjnie, to zostańcie do końca, bo to jest ważne. Możemy dosłownie przeciągać elementy, tak, dopasowywać, budować agentów, tworzyć różne zależności, przeszukiwać własne dokumenty. To takie Lego dla sztucznej inteligencji, tak, gdzie składamy z różnych klocków każdą funkcję agenta. Zobaczmy, jak wygląda to w praktyce. Agent odbiera zapytanie od użytkownika, wyszukuje dane w plikach i potem generuje nam to, co chcemy. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Cześć, jak możesz mi pomóc? Zobaczmy, to wygląda trochę jak ChatGPT, ale ten, to jest wszystko tak jakby dla, dla Twojej firmy, gdzie ma tylko wiedzę o Twojej firmie i pomaga Ci analizować dokumenty, robić strategię, planować. E, zobaczmy. Widzimy, może nam pomóc w procesu sprzedaży, w modelu partners, ułożeniu platformu produktów, e, pomaganiu w marketingu, tworzeniu proof of concept i po prostu jest to taki agent, który mm, zna naszą firmę na bazie dokumentów. No dobrze, ale jak to w ogóle działa? Agent Builder, jeżeli chcemy wejść do Agent Buildera, klikamy A P I Platform na platformie OpenAI. <clears throat> Pamiętajcie, żeby zasilić swoje kredyty tutaj w zakładce Billing. Następnie przechodzimy do dashboardu. <clears throat> Klikamy Agent Builder i tutaj znajduje się platforma do budowania agentów. Zobaczmy, mamy tutaj template'y różnych agentów proponowanych przez OpenAI, takie jak obsługa klienta, porównywanie dokumentów. Przetestujmy sobie jeden, na przykład taką porów-, takie porównanie dokumentów. Klikamy tutaj Preview i bierzemy dwa dokumenty. Porównaj te dokumenty. Ja oczywiście Wam tutaj pokazuję przykład, zaraz za chwilę przejdziemy, jak poruszać się po całym ekosystemie. Tutaj e, zobaczmy, scalona, scalona wersja. To, to jest propozycja, prawda, tego agenta do scalenia dokumentów. To jest gotowy agent, możemy go bezpośrednio używać. I zobaczmy, robimy teraz review, czyli my musimy zatwierdzić, czy agent Czy chcemy, żeby agent był, wysłał wiadomość. Klikamy na przykład Approve i w tej testowej wersji on pokazuje tutaj możliwość scalenia dwóch dokumentów i przygotowanie wiadomości mailowej, żeby wysłać wiadomość. Dobrze, przejdźmy teraz, jak to wszystko działa pod spodem. Zobaczmy, widzimy, to dalej możemy wysłać maila, ale to musimy już wdrożyć produkcyjnie i dalej na, na, na końcu odcinka pokażę Wam, jak, jak można rozbudowywać tych agentów. Klikamy sobie wstecz i zobaczmy, tutaj mamy Agent Builder. Tu są nasze przepływy, które zbudowaliśmy, czyli ci agenci. Tutaj drafty, czyli wersje robocze i template'y, które możemy używać bezpośrednio. My wejdziemy sobie już w zbudowanego agenta. Zawsze zaczynamy od agenta start, prawda? Czyli tutaj zaczyna się cały proces. W tym momencie możemy tylko wpisywać tekstowo i rozpoczynać pracę z naszym agentem. Następnie e, mamy My Agent, to jest moja ulubiona funkcja, mu da-, dajemy mu rolę, wykonuje logikę, e, korzysta z modeli G P T, możemy sobie tutaj ustawiać, wida-, widać, który model, tu jest cała gama modeli, które możemy używać. Reasoning effort, ja mam ustawiony tutaj na, na low, e, i dodaną bazę wiedzy, tutaj możemy sobie dodać, e, kla-, e, client tool, tak, M C P serwery, em, bazę wiedzy, przeszukiwanie internetu, interpretacja kodu, funkcje, em, i customowe, e, customowe rozwiązania. E, no ja tutaj klikam po prostu Files i w tym momencie możemy sobie tutaj włączać mm, bezpośrednio bazę wiedzy, którą ma przeszukiwać. No i on ma za zadanie przeszukiwać mm, bazę mm, dokumentów mojej firmy i podpowiadać w różnych, w różnych sytuacjach. E, tak, w tym momencie mm, mamy My Agent, tak, możemy tutaj e, more, zachęcam Was do, do sprawdzania więcej mm, większości, większości funkcji tego, tego narzędzia tutaj w My Agent. Ja na razie tutaj korzystam wszystko domyślnie. E, tak, mamy następnie funkcję Tools, tak, i możemy, możemy tutaj połączyć się na przykład z Gmailem, z kalendarzem Google, z Google Drive'em, Outlookiem i resztę. Widać, nie jest dużo tych aplikacji już wbudowanych, możemy je e, dodawać poprzez e, samodzielną konfigurację. Jeżeli będziecie chcieli, to piszcie w komentarzu, możemy zrobić bardziej skomplikowanego agenta. Ja na razie Wam tutaj pokazuję podstawy.
E, Także tak tutaj tak wygląda temat, jeżeli chodzi o mm, moduł agent. Mhm. Tak, mamy note, czyli tutaj notatki i wpisujemy sobie agent do przeszukiwania dokumentów firmowych, tak, i sobie zaznaczamy, który note do czego służy. No, takie krótkie notki, co, co jest do czego. Mm, następnie mamy tutaj e, w toolach, tak, mamy file searchera, gdzie możemy od razu dawać zapytanie do, do jakiejś bazy wektorowej, którą chcemy przeszukać, jako oddzielny node, nie do agenta, tylko możemy tutaj bezpośrednio zadawać pytanie, żeby coś wyciągnąć z danej bazy. Tu możemy sobie delete step, jak nie chcemy, ustawić. E, tutaj, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, sprawdza, czy agent nie zwraca błędnych, o, tutaj mam nawet już dodane, e, czy agent nie sprawdza błędnych, nie zwraca błędnych danych, jakichś niepożądanych, wrażliwych danych, e, jakichś informacji, tak, ja sobie ustawiłem, żeby po prostu był odporny na, na tak zwane prompt injection, żeby nie, nie złamać e, systemu. E, M C P Node, mamy też oddzielny M C P Node, e, gdzie możemy em, łączyć się z zewnętrznymi aplikacjami, tak, takie jak kalendarz, Zapier, Stripe, Shopify, HubSpot, no i jeszcze kilka tutaj innych. Dobrze, następnie tutaj mamy Logic Mode, if else, no to to jeśli zapyta-, na przykład jeśli zapytanie dotyczy raportu, tak, taki przykład, jeśli zapytanie dotyczy raportu, prześlij do agenta analitycznego, a, jeż-, a w przeciwnym razie tak zakończ rozmowę, czyli mamy tutaj, e, jakiegoś agenta, tak, i jeżeli dzieje się coś, to idzie on do, do mojego agenta, a jeżeli nie, no to po prostu kończy rozmowę. O, tu widzę jakiś błąd, musimy, y, zrobić inne zakończenie. Tutaj. Tak. Y, I rozbudowywać tych agentów, prawda? While node to jest dopóki, ym, nie skończysz, no po prostu pozwala na przykład agentowi wykonywać coś w pętli, tak, żeby, żeby zakończył jakieś działanie, gdy na przykład już piąty raz przy-, zacznie przeszukiwać dany dokument. Mm, Human, e, to, to, to jest, to jest bardzo fajna funkcja, User Approval, e, to mm, działa w ten sposób, tak jak właśnie Wam pokazywałem we wcześniejszym, działa to w ten sposób, że agent zatrzymuje się, tak, i prosi o zgodę człowieka. Idealne w sytuacjach, gdy agent generuje jakąś ofertę, wiadomość i to my musimy zatwierdzić. To jest bardzo fajna, bardzo fajna opcja. Mos-, możemy mu ustawić tak komunikat. E, to też po prostu tutaj te nody podłączamy. Pyk. I jeżeli jest approve, No to, to wpisujemy, no po prostu, czy chcesz, za, prze, prze, czy chcesz zatwierdzić, chcesz, żebym wysłał, tak, i dopiero po wciśnięciu approval to ustawia się, wysyłamy daną wiadomość, tak? Także widzicie, tutaj transformacja danych jest jeszcze, mm, pomagają agentowi przechowywać i przetwarzać dane w trakcie pracy, czyli to już, już też do jakichś skomplikowanych, znaczy skomplikowanych, do przetwarzania danych po, po prostu. W skrócie, tak, Core Nodes, no to są takie fundamenty, tak, czyli agent, koniec i notatka. Tool Nodes dają dostęp do danych i różnych usług, Logic Nodes uczą agenta podejmować decyzje, a Data Nodes pomagają mu operować na różnych danych. Jeszcze raz, jakby chcielibyście, żebym przedstawił Wam każdy node z osobna i je po prostu podłączał, to, to zapraszam. To piszcie w komentarzach. Następnym tematem, który chcielibyś, chciałbym poruszyć, porównanie, tak, bo widzę w sieci bardzo dużo porównań odnośnie, odnośnie n osiem n czy Make'a i krótko, Agent Builder jest prostszy, trochę inna koncepcja, jest mniej rozbudowany, tak? Jest idealny do szybkiego tworzenia takich agentów czatowych, takich jak widzicie tu i takich kontekstowych. Przedstaw mi usługi na przykład. To on jest bardzo dobry do tworzenia takich szybkich, prostych czatów, na podstawie których możemy analizować dokumenty. No, tak jak widzicie, to jest dość prosty interfejs, gdzie można, gdzie można się bawić i tworzyć własnych agentów. Następnie nie trzeba integrować modeli OpenAI, one są już wbudowane. No minusem jest to, że nie ma te, tak zwanych wyzwalaczy, czyli na przykład z zewnętrznego serwera, tylko my musimy zapoczątkować proces. I no, mniej elastyczny niż n osiem n, no bo nie możemy mieć kilku modeli A I, tak, tylko wszystko opiera się o modele od OpenAI, czyli wszystkie G P T. No i jesteśmy mocno tutaj związani z tym ekosystemem, ekosystemem OpenAI. Oczywiście można to podłączyć z n osiem n, ale to jest tak jakby trochę już zupełnie inny, inne podejście do budowania agentów. Bardzo ciekawe, oczywiście fajnie, że będzie się rozwijało. Słuchajcie, jeżeli chcemy przetestować, tak, asystenta, agenta, kiedy chcemy sprawdzić, czy nasze workflow działa, klikamy tutaj preview i możemy sobie tutaj testować, co możesz dla mnie zrobić. Zobaczcie, możemy sobie tu nawet dodawać pliki tutaj w tej agrafce i możemy też to robić tu, tak? Tylko że tu za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda wdrożenie produkcyjne, bo to już wymaga no, troszeczkę programowania. Zobaczmy, czy agent działa. Tak, no widzimy, możemy sobie piszę o naszych wdrożeniach rozwiązań i Dla kogo? Tak, no opis po prostu naszej firmy. I jak chcemy na produkcję, to klikamy Publish, Deploy to Production i jest opublikowany. Żeby opublikować naszego agenta produkcyjnie, potrzebujemy wdrożyć go już na własnym środowisku. No, na pewno będzie potrzebna pomoc programisty, no bo jest tu, mam taki tutaj mini projekcik do testowania właśnie tego rozwiązania, żeby to wyglądało dokładnie tak jak tutaj, prawda? Żebyśmy mieli takie okienko do pisania. To można modyfikować w dowolny sposób, można dodawać tu przeszukiwanie sieci, tak jak mamy w czacie G P T, do załączenia dokumentów, tak jak mamy tutaj. Także tak. Co to znaczy dla Twojej firmy? Na pewno łatwiejsze wejście w A I i sprawdzania własnych pomysłów. Nie można to testować kilka godzin, a nie, nie tygodni. Zespoły biznesowe mogą sobie sami projektować takich agentów bez czekania no, na dział I T. I wreszcie A I mm, i tacy agenci stają się realnym, skalowalnym produktem, a nie musimy już to tak eksperymentować. Czyli zwalidujemy, możemy szybko podjąć decyzję, mieć tańszy prototyp i mieć lepszą kontrolę nad, nad całym systemem i potem przejść na duże wdrożenie. Jak my to wykorzystamy? W Innovaitors planujemy używać Agent Buildera, nawet już mieliśmy kilka zapytań, żeby jeszcze szybciej tworzyć pro, pro, prototypy agentów dla naszych klientów, czyli agentów do analizy dokumentów, agentów do wsparcia klienta, agentów raportowych czy do podejmowania decyzji. No, na pewno to pozwoli nam wdrażać A I dwa razy szybciej w firmach i dwa razy taniej niż do tej pory, no bo po prostu jest tu mniejszy próg wejścia w analizę i w testowanie, walidację pomysłów. Oczywiście nie są na razie to skomplikowane projekty, ale będziemy na pewno to testować. Słuchaj, dzięki wielkie, że zostałeś do końca. Mam nadzieję, że się film podobał. Tu są przedstawione podstawy. Jeżeli będziesz chciał, żebym głębiej wszedł w temat, serdecznie proszę Cię o komentarz i napisz, co chciałbyś więcej wiedzieć o tym narzędziu. Dzięki wielkie i cześć.